Kiedy tankujesz samochód, rzadko zastanawiasz się, jak długą drogę przeszła każda kropla paliwa, zanim trafiła do zbiornika. Benzyna to niezwykła ciecz. To wynik setek milionów lat procesów geologicznych i dziesiątek skomplikowanych reakcji chemicznych. Jeśli podobają Ci się podobne treści edukacyjne, polub, zasubskrybuj i udostępnij film znajomym. Jej historia zaczyna się dawno, zanim pojawił się człowiek, w czasach, gdy oceany pełne były mikroskopijnych organizmów, glonów i planktonu. Po ich śmierci opadały one na dno, mieszając się z mułem i piaskiem. Przez miliony lat te warstwy były zasypywane kolejnymi osadami, sprasowywane pod ogromnym ciśnieniem i ogrzewane ciepłem wnętrza Ziemi. W ten sposób powstała ropa naftowa, ciemna, gęsta ciecz bogata w węgiel i wodór. Ropa gromadziła się w porowatych skałach głęboko pod powierzchnią, a tam, gdzie warunki geologiczne były sprzyjające, tworzyła ogromne złoża. Dopiero człowiek nauczył się do nich docierać. Stalowe wieże wiertnicze przebijają się przez kolejne warstwy ziemi, aż docierają do miejsca, w którym ropa jest uwięziona. Kiedy ciśnienie zostaje uwolnione, ciemna ciecz pod dużym ciśnieniem wypływa na powierzchnię, mieszając się z gazem ziemnym i wodą. Na tym jednak historia się nie kończy. Surowa ropa nie nadaje się bezpośrednio do użytku. Jest mieszaniną setek różnych związków chemicznych, od bardzo lekkich gazów po ciężkie, smołowate substancje. Dlatego trafia do miejsca, które można nazwać sercem przemysłu, do rafinerii. To ogromne kompleksy pełne stalowych rurociągów, kominów i wież, gdzie odbywa się coś, co można by nazwać alchemią współczesnego świata. W rafinerii ropa jest najpierw podgrzewana do bardzo wysokiej temperatury. W wyniku tego procesu poszczególne składniki zaczynają się oddzielać w zależności od temperatury wrzenia. W górnych częściach wieży destylacyjnej skraplają się lekkie frakcje, gazy i benzyna, niżej nafta, oleje i wreszcie ciężkie pozostałości przypominające asfalt. To właśnie benzynowa frakcja jest tą, która stanie się później paliwem do samochodów. Ale to dopiero początek drogi. Po oddzieleniu frakcji destylacyjnych rozpoczyna się najważniejsza część całego procesu – rafinacja. To tutaj surowa ropa zostaje dosłownie przekształcona w tysiące użytecznych produktów, a jednym z najcenniejszych z nich jest właśnie benzyna. W tej części rafinerii chemia spotyka się z inżynierią. Każda cząsteczka jest tu formowana, łamana i układana na nowo, aby uzyskać dokładnie takie właściwości, jakich wymaga nowoczesny silnik spalinowy. Podstawą tego etapu jest krakowanie. Nazwa pochodzi od angielskiego słowa crack, Krak. Pękać, bo to właśnie robi się z ciężkimi węglowodorami. W ogromnych reaktorach o temperaturze sięgającej 500 stopni Celsjusza długie łańcuchy cząsteczek ropy zostają rozerwane na krótsze, lżejsze i bardziej energetyczne. Dzięki temu z ciężkiej frakcji można uzyskać produkty, które po dalszej obróbce staną się paliwem. W nowoczesnych rafineriach stosuje się tak zwane katalityczne krakowanie, w którym do procesu dodaje się specjalne materiały, katalizatory, przyspieszające reakcje chemiczne i pozwalające na precyzyjne sterowanie ich przebiegiem. Kiedy powstają już mniejsze cząsteczki, trzeba nadać im odpowiedni kształt. W tym celu używa się izomeryzacji, procesu, w którym liniowe cząsteczki węglowodorów przekształcane są w rozgałęzione. Dzięki temu paliwo lepiej się spala i nie powoduje stukania silnika. Z kolei reforming polega na przearanżowaniu cząsteczek tak, aby zwiększyć ich odporność na samozapłon. To właśnie ten etap podnosi słynne liczby oktanowe benzyny. Równocześnie z tymi procesami zachodzi hydrokrakowanie, reakcja w obecności wodoru, która nie tylko rozbija ciężkie cząsteczki, ale także usuwa z nich siarkę i azot. To kluczowe dla ochrony środowiska, ponieważ siarka podczas spalania tworzy szkodliwe tlenki. W efekcie benzyna staje się czystsza i bardziej ekologiczna. Po wszystkich tych etapach z różnych części rafinerii napływają dziesiątki frakcji, które trzeba połączyć w jedną idealną mieszankę. To tak zwane blending, czyli komponowanie końcowego paliwa. Inżynierowie niczym perfumiarze dobierają proporcje różnych składników, aby osiągnąć właściwą równowagę między mocą, spalaniem a emisjami. Do tej mieszanki dodaje się również dodatki. Detergenty czyszczące silnik, przeciwutleniacze, substancje zapobiegające korozji czy pianie. W wielu krajach, także w Polsce, do benzyny dodaje się również bioetanol, który poprawia liczbę oktanową i zmniejsza emisję dwutlenku węgla. Dzięki temu paliwo, które kiedyś było czystym produktem ropy, staje się bardziej przyjazne środowisku. W tej chwili benzyna jest już niemal gotowa, ma odpowiednią strukturę, energię i czystość. Jednak zanim trafi do baku samochodu, musi przejść jeszcze długą drogę kontroli, testów i transportu. Kiedy benzyna jest już gotowa, rozpoczyna się etap, który decyduje o jej jakości i bezpieczeństwie. Każda partia paliwa opuszczająca rafinerię przechodzi dziesiątki testów w laboratoriach. To tutaj sprawdza się, czy paliwo ma odpowiednią liczbę oktanową, czy nie zawiera zanieczyszczeń, czy spełnia wszystkie normy dotyczące składu chemicznego i emisji.
Te badania są niezwykle dokładne, bo najmniejsza różnica w proporcjach może spowodować, że silnik zacznie pracować gorzej, a spalanie stanie się mniej efektywne. Najbardziej znanym parametrem jest oczywiście liczba oktanowa. To ona decyduje, jak paliwo zachowuje się pod ciśnieniem i temperaturą w cylindrze silnika. Im wyższa liczba, tym większa odporność na tzw. spalanie stukowe, niekontrolowane zapłony mieszanki paliwowo-powietrznej. Dlatego większość samochodów korzysta z benzyny 95 lub 98 oktanów, a samochody sportowe nawet z jeszcze wyższej. Ale to tylko początek testów. W laboratoriach mierzy się także lotność paliwa, czyli to, jak łatwo odparowuje. Gdyby benzyna była zbyt lotna, w upale mogłyby powstawać pęcherze pary w przewodach paliwowych. Z kolei zbyt niska lotność utrudniłaby rozruch silnika zimą. Wszystko musi być idealnie zrównoważone. Następnie bada się zawartość siarki. Kiedyś benzyna zawierała jej dużo więcej, ale dziś normy są bardzo rygorystyczne. Dopuszcza się zaledwie kilka milionowych części masy. Dzięki temu katalizatory samochodowe działają dłużej, a emisje szkodliwych gazów są znacznie niższe. Każdy litr benzyny musi też być odporny na starzenie się. Paliwo nie może się rozwarstwiać, gęstnieć ani tracić swoich właściwości podczas długiego przechowywania. Dlatego w testach bada się tzw. stabilność oksydacyjną i odporność na utlenianie. Gdy wszystkie testy zakończą się pomyślnie, paliwo trafia do ogromnych zbiorników magazynowych. Stamtąd za pomocą rurociągów, cystern kolejowych i samochodowych rozwożone jest po całym kraju do terminali dystrybucyjnych. Tam odbywa się ostatni etap – dodanie regionalnych dodatków i przygotowanie paliwa do sprzedaży detalicznej. Od tej chwili każda partia benzyny jest monitorowana w systemie logistycznym. W Polsce obowiązuje zasada, że nawet po kilku tygodniach można ustalić, z której rafinerii i z jakiego dnia pochodziła dana dostawa. Co więcej, inspektorzy pobierają próbki także bezpośrednio na stacjach benzynowych, aby upewnić się, że paliwo nie zostało zanieczyszczone lub rozcieńczone w transporcie. To właśnie dlatego, gdy tankujesz auto na dowolnej stacji w kraju, możesz mieć pewność, że benzyna ma dokładnie takie same właściwości jak w momencie, gdy opuszczała rafinerię. Za tym stoją tysiące godzin pracy chemików, inżynierów i kontrolerów jakości. W momencie, gdy napełniasz zbiornik samochodu i słyszysz charakterystyczne kliknięcie pistoletu dystrybutora, kończy się długa podróż paliwa i zaczyna zupełnie inna, ta, w której benzyna zamienia się w ruch, dźwięk i energię.
Każda kropla, która trafia do silnika, ma za sobą miliardy lat ewolucji natury i ponad 100 lat ludzkiej inżynierii. Wewnątrz silnika zaczyna się prawdziwa magia fizyki i chemii. Paliwo miesza się z powietrzem w idealnych proporcjach, a następnie trafia do komory spalania. W ułamku sekundy iskra z świecy zapłonowej powoduje eksplozję. Cząsteczki węglowodorów reagują z tlenem, powstaje dwutlenek węgla, para wodna i ogromna ilość ciepła. Ciśnienie gwałtownie rośnie, popychając tłok w dół. Ten prosty ruch tłoka napędza wał korbowy, który zamienia energię chemiczną w mechaniczną. I tak z kapki cieczy, powstałej z pradawnych organizmów, rodzi się energia, która porusza cały świat. Ale to nie tylko historia mocy, lecz także odpowiedzialności. Spalanie benzyny to proces, który uwalnia gazy cieplarniane, przede wszystkim dwutlenek węgla. Choć nowoczesne silniki i katalizatory potrafią ograniczyć emisję szkodliwych substancji, to globalnie transport pozostaje jednym z głównych źródeł zanieczyszczeń. Właśnie dlatego współczesna nauka i przemysł szukają alternatyw. Na horyzoncie pojawiają się paliwa syntetyczne, tworzone z wodoru i dwutlenku węgla przy użyciu energii odnawialnej. Takie paliwa mogą być neutralne klimatycznie, bo wykorzystują ten sam dwutlenek węgla, który wcześniej trafił do atmosfery. W laboratoriach powstają też eksperymentalne projekty benzyny ekologicznej, a technologie rafinerii coraz częściej łączą się z przemysłem chemicznym i recyklingiem. Dzięki temu ropa, która przez dziesięciolecia była symbolem zanieczyszczenia, powoli staje się częścią zrównoważonego systemu energetycznego. Rafinerie coraz częściej przetwarzają odpady plastikowe, zużyte oleje i biokomponenty, tworząc paliwa, które są czystsze, wydajniejsze i mniej szkodliwe dla środowiska. Kiedy więc odpalasz silnik i słyszysz jego równy rytm, warto pamiętać, że za każdym obrotem wału korbowego kryje się historia planety, chemii i ludzkiej pomysłowości. Benzyna to nie tylko płyn w baku, to symbol cywilizacji, która potrafiła okiełznać siły natury i zamienić je w energię. W przyszłości być może samochody będą jeździć wyłącznie na prąd lub wodór, ale opowieść o benzynie pozostanie jedną z najbardziej fascynujących historii techniki. Od mikroskopijnych organizmów w pradawnych morzach, przez miliony lat geologii, aż po nowoczesne rafinerie i silniki. Wszystko to prowadzi do jednej chwili, kiedy lekko naciskasz pedał gazu, a świat rusza do przodu.